Witam wszystkich serdecznie po raz kolejny na moim kanale wasz zajebisty dział PL z tej strony, kłaniam się dziecko, yo! Następny wtorek i następny kem. Mówiłem na samym początku, że nie będzie z tego serii, lub nie miała być z tego taka seria, jak z tego powstała seria, ale jak na razie dobrze to wychodzi, na razie kemy wchodzą, a więc jak na razie też potrafię tego dotrzymać, aby co wtoreczek, kurwa, jakiś kemi, kurwa, reczek wpadał, kurwa, yo! Co do tej mapy, akurat na tej mapie bardzo lubię nawet wbijać kema, ponieważ lubię tą mapę, bo jest jasna, jest w miarę przejrzysta, spony są w miarę przejrzyste i tak dalej. Można je, że tak powiem, w łatwy sposób lekko manipulować, powiem tak, stawiając osobę w jednym punkcie, wiadomo, że wtedy urodzą się gdzieś po tam drugiej stronie i tak dalej. Dość przewidywalne, więc dość fajnie się w to gra, dość sensowny spawn system. A? Rzadko bywa w tej grze, ale jednak bywa. I na tej mapie taki system jest. Wiadomo, dla tych, którzy są właśnie zabijani, jest to do dupy. Ale o to właśnie chodzi, tak? Nigdy nie da się obydwum stronom, że tak powiem, tak zrobić, aby im się też obydwum stronom podobało. Jak widać, gram tutaj bronią K7. Za dużo jak na razie gameplay na moim kanale nie było z tą bronią. Dlaczego? Bo nigdy ona mi się szczególnie nie podobała. Przypomina mi ona trochę UMP starszych części koda, przykładowo MW3 i tak dalej. I już tam też nie za bardzo lubiałem te UMP. Wolałem grać innymi brońmi typu MP7 i tak dalej. Jednak muszę powiedzieć, że przez te wszystkie patche, co oni tam kombinują i osłabiają te inne karabiny i tak dalej, może te K7 nieźle się wykazać. W każdym razie z rączką i tak dalej. Funka zajebiście ładnie, dość precyzyjnie strzela, dopiero tam po iluś tam nabojach zaczyna ciągnąć ją w górę, więc naprawdę bardzo dobrze jest, a że tak czy inaczej większość broni tam po jakiejś ilości naboi ciągnie do góry, więc jest to taka rzecz, do której, że tak powiem, człowiek się już dawno przyzwyczaił. I według mnie harmonizuje ta broń z przykładowo właśnie SC 2010. Dość podobny właśnie odrzut, dość podobny styl używania, że tak powiem, więc bardzo łatwo się przerzucić z karabinu szturmowego na, że tak powiem, SMG, motherfucker. Ten tam u góry siedział jak skurwysyn, ale mniejsza z tym. Co do tego gameplayu, co może już zauważyliście, jest trochę innego niż w innych kemach, które jak do teraz były. Kemy większość ludzi nabija na specjaliście, tak? Żeby mieć fuj perków, żeby być po prostu jak taki Rambo zapierdalający po mapie, tak I tak dalej. Inni napierdalają na suporcie, też nie wiem, czy już takiego kema wgrywałem, czy nie. W każdym razie, że sobie samemu amunicję rzucają, kamizelki, czarny migający obraz, zajebista rzecz. I przykładowo właśnie Night Owl, żeby wiedzieć, czy ktoś się zbliża. I ostatnio był kem, gdzie grałem na Assault Streakach, czyli na szturmowych streakach. I tutaj teraz też gram na szturmowym streaku, ale tylko i wyłącznie Satcomie. Mam w tej klasie, o ile się teraz nie mylę, muszę sobie zobaczyć to na początku. O ile się nie mylę, mam w tej klasie Hardline'a. Nie, nie mam, bo mam po 3 killach Satcom, więc nie mam Hardline'a, sorry, kurwa, sorry, I'm sorry, I'm so fucking sorry, kurwa, my friends, yeah. I'm so fucking sorry. I tak dalej. W każdym razie Treat tutaj akurat z naszego klanu. Tam widzicie, że jeszcze kilka innych osób gra z naszego klanu. Graliśmy chyba w czwórkę, o ile się nie mylę. Fober Street, ja i ktoś jeszcze. Teraz nie wiem, zobaczycie Tot, dokładnie Tot. Ja akurat z Streetem oboje graliśmy właśnie tylko na satcomy. I co najlepsze, ja nie planowałem wbijać tutaj kema. Ja po prostu zawsze jak gram na tej mapie, od razu mówię, że burdel jest mój. Tak, papa, kurwa, burdel papa musi być, kurwa, chodzę do burdelu, tam kurwa pilnuję, żeby był porządek. My przynajmniej to nazywamy burdel, tamten kurwa, chuj wie co to jest za strip club, chuj wie co to miało być. I ja zawsze tam sobie właśnie chodzę i tam sobie napierdzielam i tak dalej. I czasami dobrze wyniki wychodzą, czasami nie, ale, że tak powiem, w moim wydaniu nie zawsze jakiś kem się wbije. Teraz akurat nie planowałem, dlatego też wziąłem sobie Satcoma. A jednak i ja, i Trit nabijemy kema. Obydwoje tylko i wyłącznie na Satcomach. Jest to piękna rzecz. Wiadomo, Satcom bardzo pomaga. Jak już widać, oboje postawiliśmy Satcoma, cak, już wiadomo, gdzie jest przeciwnik. Jest to po prostu piękną rzeczą. I teraz, chociaż nie jestem może osobą, która jest w tej pozycji, która powinna dawać jakieś tipsy, że tak powiem, osobom, które by chciały kemę nabijać, ale jeżeli jest was dwóch, to bardzo mocno polecam wypróbować właśnie taką to strategię, że dwie osoby biorą sobie tylko i wyłącznie Satcoma, żadnych innych streaków, aby częściej one były, i napierdzielać tymi satcomami, bo dzięki temu macie, że tak powiem, ciągle UAV na niebie, tak? Czyli ciągle wiecie, gdzie jest przeciwnik, jest to o wiele lepsze niż taki Night Owl, o wiele lepsze niż Oracle i tak dalej, więc naprawdę jest to bardzo, bardzo pomocne. Wiadomo, inne rzeczy na tym się traci, czyli nie ma nic czegoś takiego jak amunicja, nie ma kamizelek. Akurat tu miałem też szczęście, że te osoby, które z nami grały, czyli przykładowo Tot, to akurat to był Tot, który ciągle rzucał nam tutaj gdzieś w pobliżu właśnie kamizelki, amunicję i tak dalej. I z tych kamizelek tam 2-3 razy też skorzystam.
Jo, ale tak czy inaczej na pewno dla osób, które jako tako skilla mają i bez kanizelek i tak dalej, bez najmniejszego problemu byłoby wbicie w taki sposób właśnie kema, bo wiemy co, jak i gdzie się dzieje. Wiadomo, nawet i tutaj w przeciwnej drużynie były osoby, które miały perki, które tak czy inaczej robiły ich dla mnie niewidzialnymi, ale to nie szkodzi, po prostu nie szkodzi. Naprawdę wyśmienity support w tym meczu, bo jak widać ktoś tam też Oracle wypuścił z naszego teamu i tak dalej, więc naprawdę można by powiedzieć prosta rzecz. I właśnie w takich momentach, jak gra się z teamem, to jest po prostu wszystko o wiele łatwiejsze, tak? Dlatego właśnie zakłada się klan, dlatego szuka się ludzi, z którymi fajnie się gra. I jak na razie zaczęło to u nas naprawdę wspaniale funkcjonować. Na początku dość często marudziłem na taki temat, ale teraz już, że tak powiem, jak mówię, że próbuję coś nagrać, bo muszę kema wgrać jakiegoś tego, co mam, bo mam już tam jeszcze dwa inne kemy na dysku. Nie za bardzo mi się podobają po prostu ten styl, jak je ugrałem i tak dalej. I bez najmniejszego problemu. Od razu się zgłosiły te osoby, bardzo chętnie cię zasupportujemy, to i tamto. Trit też chciał mnie supportować, dlatego wziął tylko i wyłącznie Satcoma i przez przypadek dosłownie niechcący nabił kema. I co najlepsze, nie dość, że go niechcący nabił, to jeszcze niechcąco go wypuścił przedwcześnie, co na początku bardzo mnie zmartwiło, bo myślałem, że nie będę widział, w co strzelam i gdzie się jakiś debil ukryje w narożniku. I myślałem, że kurwa teraz nie nabije swojego. I zaraz tam już dość niedługo chyba zauważycie właśnie, jak Treat wypuszcza swojego kema. Więc naprawdę bardzo, bardzo dobry sposób. Naprawdę wgrając dwie osoby polecam bardzo mocno wziąć sobie tylko i wyłącznie satcomy i napierdzielać. Naprawdę jest to wspaniałe. Być może nawet hardline'a od razu już w pierwszych perkach i tak dalej. Lub musiałoby być w pierwszych perkach, jeżeli bierzemy Assaulta. Wtedy mamy tego satcoma co 2 kile, co jest naprawdę wspaniałą rzeczą. Jak widać, nawet i dwa przejęcia dałem, zanim zacząłem nabijać tego kema, więc wszystko jest git, wszystko tak jak ma być. Mi ten kem się podoba. Jak widać też na K7 mam biały kamuflaż. Co to jest za kamuflaż? To jest kamuflaż z preordera, już był w spowiedzi i tak dalej. Teraz tak czy inaczej podkreślę, bo niektórzy powiedzmy, że dopiero dzisiaj weszły na mój kanał. Zawsze może się zdarzyć. To jest, że tak powiem, kamuflaż za preordera nowego Call of Duty. O, tutaj właśnie Trit już odpalił swojego kemcia. I ja tu już zacząłem dostawać powoli paniki. Co prawda tutaj akurat sytuację jeszcze jako tako, proszę Państwa, rozwiązałem i tak dalej, ale szukam, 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 szukam jak najszybciej jakiegoś przeciwnika, bo nie wiedziałem, jak daleko jestem w moim stryku. I tutaj wybucha jego kem. Mogłem co prawda jakoś ładnie podskoczyć, zamachać rączkami i tak dalej, nożem, coś tam dziagnąć, to i tamto, żeby fajnie to wyglądało jakoś kurwa monster kill, ale jednak to nie był mój kem, a więc nie będę robił z siebie bałwana. To było zadanie Trida w tym momencie. Yeah, podskoczyć, coś tam się obrócić, BAM! Ja oczywiście jak puszczę swojego kema, też to zrobię. Yo, bo trzeba być cool. Yeah. Dokładnie. Coś w ogóle chciałem za temat poruszyć dzisiaj i zapomniałem jaki.
Aha, dokładnie, napiszcie wy mi, teraz ja mam taką jakby prośbę do was. Chcieliście kemy, macie kemy i tak dalej, chcieliście random class, w piątek będzie random class, dzisiaj pytałem się na Facebooku, dużo osób się zgłosiło, więc w piątek będzie już nagrany jest, już skomentowany jest, wszystko jest. Skomentowany jest w końcu live, więc to nie jest taki problem. I w piątek będę go wgrywał. Być może skuszę się wgrać go już w czwartek. Ale też mniejsza z tym. Są może jakieś inne filmiki, treści obojętnie jakiego rodzaju, na co mielibyście ochotę. Ja mam, że tak powiem, teraz 2-3 pomysły, które chcę na Hama zrobić. Zobaczymy, jak to czasowo wyjdzie. I być może akurat zobaczymy, czy... O, zaraz kichnę, kurwa, zaraz. A, jantle, jantle i BAM! Cam strike, motherfucker! Yep. Może jakieś pomysły, co by mógł mnie na kanale wprowadzić lub po prostu coś zrobić, lub coś, czego długo już nie robiłem. Jakiś po prostu pomysł, na co mielibyście ochotę, ale, że tak powiem, pełnym zdaniem poproszę, nie po prostu odpierdol to, tylko jeżeli to, to w jaki sposób to miałoby być nagrane, zrobione i tak dalej. Jak sobie byście to najchętniej wyobrażali. Nie mówię, że będę zaraz każdą z tych rzeczy robił, ale na pewno da mi to jakieś pomysły. Mówię, kilka swoich pomysłów sam już mam. I zobaczymy, może akurat będzie szło powiązać jedną rzecz z inną. Yeah, tutaj dedłem, tutaj się skończyła moja dobra passa, więc puściłem Satcom, a że już jeden kem wybuchł, więc drugi też nie przeszkadza, bo już tak czy inaczej chmura, kurwa, piachu jest. Więc jest wszystko git, majonez, kem, kurwa, 3, 2, 1, 0.
Kupa, kurwa, prosto w wasze ryje, chuje! Tak, wylądujemy tam w nocy, kurwa.
Nie. Kapitan Bomba. Yeah! Zna ktoś z was kapitana? A na pewno, kurwa. Takie jesteście, kurwa, teraz zboczone, kurwa, społeczeństwo, że każdy kapitana bombę zna, kurwa. Yo! Gameplay zaraz dobiega końca. Dużo się nie przygotowałem do tego komentarza, ale ja muszę znowu za 5 godzin już wstać, nawet niepełne 5 godzin i tak dalej, więc muszę się trochę streścić, aby jeszcze zdążyć to zrenderować, aby zdążyć, żeby to się wgrywało na kanał, bo tego kema nagrałem dzisiaj, czyli dzisiaj jest poniedziałek już, lub wczoraj można by powiedzieć, i dzisiaj, czyli wtorek, wy to oglądacie, yo, a więc jestem, kurwa, taki yo, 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 kurwa, nagrywam od razu, kurwa, wgrywam, yo, bitch. Mówię, mam jeszcze dwa, tylko i wyłącznie dwa inne kemy na dysku, może i nawet trzy by się nazbierały, ale wątpię, dwa kemy, przynajmniej te, co pamiętam. Jeden jest też właśnie streetem, też dzisiaj nagrany, że też obydwoje nabiliśmy kema właśnie w jednym meczu, więc ten na pewno też prędzej czy później będzie na kanale, jednak z mojej strony był on trochę w chamski sposób nagrany, dlatego go tym razem nie użyłem. Później mam jeszcze innego kema, który ma tam swoją jakąś tam niespodziankę, chciałem go ogólnie już tydzień temu wgrać, ale zostawię go jak najdłużej. Dobra, to by było na tyle, ja przechodzę do suchara. Yeah, bitches! A więc, kurwa, bardzo głupi suchar. Jak nazywa się szparka u blondynki?
Fiuterał. Yeah, i tutaj ostatni kill, kurwa, ze snajperki od Toda. Yeah, ja dziękuję, kurwa, moim zajebistym chłopakom z klanu, kurwa, za zajebisty support, za zajebisty udział w Clan Warsie. Też był przepiękny, najebaliśmy ponad 600, kurwa, clan pointsów i tak dalej. Rozpierdoliliśmy wręcz wszystkich innych przeciwników. Wygraliśmy z taką jebitną przewagą, że moglibyśmy w sumie ostatni dzień całkowicie sobie odpuścić. Prawdopodobnie nawet już półtora dnia odpuścić i tak dalej. I tak byśmy wygrali. Dobra, ja w tym miejscu dziękuję za obejrzenie do końca i zapraszam jak zawsze zresztą do następnego razu. Bitch! Yo! Fuck you, nigga, yo!